Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na aspekty Feng Shui na dzień 2 listopada 2020 roku. Dzisiejszy dzień jest we władaniu koguta. Cały miesiąc listopad jest we władaniu ognistej świni, rok 2020 jest we władaniu metalowego szczura, a dzisiejszemu dniu przyświeca 12 urzędnik. Jego nazwa brzmi po prostu zamykać. Według Feng Shui jest to po prostu ostatni dzień cyklu i odradza się w tym dniu wykonywanie jakichkolwiek ważnych czynności. Można dokonywać pochówku zmarłych. Jest to też, słuchajcie, doskonały dzień na zamknięcie pewnych spraw, na usunięcie czegoś z naszego życia, tak? Zamknięcie, pozbycie się. A moi drodzy, ten dzień będzie dniem dobrym dla osób urodzonych w znaku chińskiego bawołu, smoka, węża i koguta. Będzie dniem neutralnym dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, tygrysa, konia i małpy, a zły dla osób urodzonych w znaku chińskiego królika, kozy, psa i świni. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejne odczyty Feng Shui na co dzień.